A pan mi chce sprzedać bilety na sobotę wieczór i niedzielę rano, proszę pana, albo na wczoraj i jutro, proszę pana. Dzisiaj jest piątek, ja chcę iść do kina w piątek, proszę pana. Piątek, dzień po czwartku, ale przed sobotą.
Tak, tak. Proszę pana. To się wszystko zgadza, proszę pana.
No.
Dziś jest piątek i dziś mamy dwie propozycje.
A ja chciałbym je wreszcie usłyszeć.
Seans wczoraj, jutro, ewentualnie, jeśli pan się zdecyduje, w sobotę wieczorem i w niedzielę rano.
Oj, dobrze, że tabletki wziąłem. Tak. Proszę, proszę pana, ja, ja wiem, że my się dość krótko, prawda, znamy, no ale <laughs> czy ja mógłbym zadać panu takie, no, pro, troszeczkę osobiste pytanko?
Bardzo proszę.
Czy pan jest głupi?